Do wykonania tego ćwiczenia potrzebne będą nam kartka z bloku rysunkowego, gąbka, kolorowe farby, pisak, patyczek kosmetyczny lub pędzelek, gumki recepturki. Gąbkę wiążemy w połowie gumką recepturką, tak aby przypominała motyla. Na motyla nanosimy kolorową farbę. Następnie składamy motyla na pół, tak aby kolory się wymieszały. Potem odciskamy motyla na kartce. Na końcu odciśniętemu motylkowi dorysowujemy tułów i czułki. Po wyschnięciu obrazek możemy oprawić w ramkę i powiesić na ścianie lub postawić na biurku. Celem tych ćwiczeń jest rozwijanie kreatywności, aktywności twórczej oraz wrażliwości estetycznej.